A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Następnym razem nogi z dupy powyrywam i wsadzę w żyć, aż wam gębą wyjdą!
Skurwiel Junior. Tego też nie kojarzę.
Największy chuj w Novigradzie. Znaczy się, nie dosłownie, tylko...
Tak, tak zakładałem.
Bubblegum rozpina pasy, kiedy wciskam gaz, wtedy znika czas. Lubimy, gdy nas w fotel wciska bas. W nocy oczy mamy jak koty. Ciała też wrażliwsze na dotyk.
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną. Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Kto to jest Janek?
Janek, Janek połknął dzbanek, potem pierdział cały ranek.
Zostawcie maskonury w spokoju.
Te gnidy, co obraziły hierarchę Hemmelfarta? Co go od kurwiarzy wyzwały? Prędzej naszczam do świętego znicza.
Niech no tylko zejdą poety niedojebane. W dupy im te flety powsadzam bluźniercom.
Wtedy co piardną, to nową melodyjkę zagrają.
Mam nadzieję, że nie żałujesz, że sprawy potoczyły się inaczej.
Cóż, Kowir jest ponoć piękny o tej porze roku. Ale jednak wolę ciebie.
Nie dziwne, też jestem piękny o tej porze roku. Potes... Po, potestyzatora? Brzmi skomplikowanie.
Ale działa bardzo prosto. Trzymaj go mocno i nim poruszaj. Im głośniej piszczy, tym lepiej ci idzie.
Mhm.
Bez takich żartów. Bardzo proszę. Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to Jarlowie, Donaran Hindar i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców. To zwykły zjeb.
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć. Tu i teraz!
Ha, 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 aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki!
Stolica kultury. Kurwa mać.
Znajdźcie sobie inne rozrywki. Nie wiem, nałapcie żab i nawsadzajcie im słomek do życi.
A co, Wiedźminy tak się bawią?
Nie, Wyzwanie żadne, bo prześcignąłbym cię nawet na kulawej świni. Ale czemu by nie?
Sam jesteś kulawa świnia. Kto pierwszy w Kaer Morhen, ten lepszy.
Jestem lekki jak piórko, ale nawet troll nie wstrzyma mnie długo. Często bierzesz udział w turniejach?
A ty co, chcesz mnie wymacać jak dziwkę, zanim się zdecydujesz? Może ci jeszcze karty pokazać albo chujem zamachać.
Mgła gęsta jak mleko.
Obudził się w tobie poeta?
Mhm. Chcesz usłyszeć fraszkę?
Pewnie.
Lambert, Lambert, ty chuju.
Całkiem, całkiem.
Kiedy wciskam gaz, wtedy znika czas. Lubimy, gdy nas w fotel wciska bas. W nocy oczy mamy jak koty. Ciała też wrażliwsze na dotyk. Włosy bubblegum. Rozpina pasy, kiedy wciskam gaz. Wtedy znika czas. Lubimy, gdy nas w fotel wciska bas.